No kurwa, mać, czemu we mnie wjeżdżasz? Dlaczego? No kurwa, to jakiś randomy. Będę płakał. O kim mowa?
Jaki mało.
Ty, bo bramę nam zarąbali prawie. <laughs> No bo ja ściszałem gierkę, bo za głośno.
Stoi.
<laughs>
O, piłkę.
Ale lipa, nie trafiłem.
Co?
Kurwa, to zrobił.
Dziękuję. RÓDY jak taki cygan. Moja piłka.
No kurwa, gość zatrzymała się, to podjebałem ją, no co? <laughs>
Nie. Tak.
Ale ci...
RÓDY. RÓDY Bóg.
Ale.
A...
Hartrik, kurwa. S?
RÓDY Bóg.
Dośrodkowałem.
Wszyscy ciągniemy Rudemu dzisiaj.
Ale łatwo. Wygrałem życie. <laughs>
Co?
Zielony.
Cheatujesz, nie?
Nie wiem, pani matematyki nam zrobiła tak, że jak tego miałeś test, jak klikałeś na inną kartę czy coś, to ci wywalało z testu. Nie mogłeś wrócić.
To ja robiłem test z angielskiego, miałem jakiś tam quiz, coś w tym stylu.
Nigdy.
Wziąłem, kliknąłem drugi przycisk myszki i kliknąłem przetłumacz na polski i wszystko przetłumaczyło. <laughs> Tylko że w niektóre były jakieś błędy czy coś. Na przykład było, kto kopie piłkę, było piłkarz, piłkarz i futbaler i nie wiedziałem, o co chodzi.
<laughs>
I kliknąłem jedno piłkarz, a to było drugi piłkarz i, i chuj.
To chyba futbole.
Tyle się liczy.
Historia życia wzięta.
Się to.
Nie uderzajcie mnie, kurw! No jak to, kurwa, możliwe?
No wypierdalać ode mnie, no Sebastian, kurwa, kopnij to, ten nie pojechał sobie. Sayonara, adios.
Nie, nie, to i ośmiu typa kobieta
Piotr, jedziesz.
No jadę, kurwa.
Jedziesz.
Jadę, jadę, jadę po mleko.
No kurwa, czemu mi piłkę wybijacie? Znaczy Oreo.
No ja ci podałem piłkę, żebyś ją wybił. Sebastian odbił.
To mi się kurwa grać nie da.
<laughs>
To pierdolone Oreo.
Patrzy. Się
No ja pierdolę wasz odbyt, kurwa, tak ostro, nie?
Nie, to ja pierdolę ciebie, wypierdalaj stąd. <laughs> No asystę mam.
Kurwa dziwne, bo ja z tym ziomkiem przeciwnym lepiej, kurwa, się zgrałem niż z wami. Patrz, jak mu podałem ładnie.
Ty...
No to co wam?
No bo nam kurwa nie podajesz.
Co się dziwisz, ty?
Bo wy kurwa nie widzicie piłki.
Sprzed... Sprzedałeś. No sprzedałeś się, kurwa, jak tu piłki nie ma, gościu, tu Oreo zapierdala.
Ty swojego starego od dwudziestu lat nie widziałeś.
<laughs>